Czy kiedykolwiek, mój synu, moja córko, obudziłeś się o 3:00 nad ranem bez wyraźnego powodu? To nie jest przypadek. Ja, ojciec Pio, przekazałem wam głęboką mądrość o tym szczególnym momencie. Wyobraź sobie. Leżysz w łóżku. Wszystko jest ciche, a nagle coś cię budzi. Patrzysz na zegarek. 3. godzina. Czujesz niepokój, może strach. Ale co, jeśli powiem ci, że ten moment może być jednym z najważniejszych duchowych doświadczeń w twym życiu? Często mówiłem o znaczeniu godziny 3:00 nad ranem. Wielu z was tego doświadcza, lecz niewielu rozumie jej prawdziwe znaczenie. Dziś odkryjemy razem, dlaczego budzisz się o tej porze i jak możesz wykorzystać ten czas dla swego duchowego rozwoju. To niezwykłe przebudzenie, nieprzypadkowa bezsenność, to szczególne wezwanie, które może zmienić twe życie. Może pytasz, dlaczego ja? Dlaczego o tej porze? Odpowiedzi mogą cię zaskoczyć i otworzyć nową perspektywę na twe nocne przebudzenia. Gdy budzisz się o 3:00 nad ranem, często pierwszą reakcją jest frustracja lub niepokój. Myślisz, ile snu ci zostało, martwisz się o dzień. Ale ja, ojciec Pio, mówię ci, to może być początek czegoś niezwykłego, moment łaski. W tych chwilach podzielę się z tobą nie tylko znaczeniem tego tajemniczego przebudzenia, ale i praktycznymi wskazówkami, jak je wykorzystać. Dowiesz się, dlaczego ta godzina jest wyjątkowa i jak przekształcić niepokój w głęboki spokój i duchowy wzrost. Zastanów się. Ile razy budziłeś się o tej porze? Czy dostrzegłeś wzór? Czy czułeś, że to coś więcej niż przypadek? Mam dla ciebie konkretną wiedzę, która zmieni twe podejście do tych chwil. Przygotuj się na odkrycie głębokiego sensu tych pozornie przypadkowych momentów. Godzina 3:00 nad ranem ma szczególne znaczenie, które dobrze rozumiałem i o którym nauczałem. W tradycji duchowej nazywana jest godziną łaski, czasem, gdy granica między światem duchowym a fizycznym staje się subtelna. Ja, ojciec Pio, podkreślałem, że w tych wczesnych godzinach porannych otrzymywałem najwięcej duchowych objawień. Zauważyłem, że o tej porze umysł jest najbardziej otwarty na prawdy duchowe. Cisza nocy stwarza idealne warunki do głębokiej modlitwy i kontemplacji. Wyjaśniałem, że przebudzenie o 3:00 nad ranem może być znakiem szczególnego wezwania, jakby ktoś delikatnie pukał do drzwi twej duszy, chcąc zwrócić twą uwagę na coś ważnego.
Może to być wezwanie do modlitwy za kogoś, kto w tej chwili potrzebuje wsparcia. O tej porze przeżywałem najgłębsze momenty mej duchowej podróży. Mówiłem, że to czas, gdy najłatwiej usłyszeć głos w sercu. W ciszy nocy, gdy świat śpi, nasze serce otwiera się na duchowe prawdy i wskazówki. Dlaczego ta godzina jest wyjątkowa? Wyjaśniałem to prosto. Większość ludzi śpi. Świat tonie w ciszy, a ta cisza sprzyja duchowemu spotkaniu. Jak rozmowa z przyjacielem w spokojnym pokoju, bez hałasu. W tradycji duchowej to także czas szczególnej ochrony. Przypominałem, że wtedy powinniśmy być duchowo czujni, nie ze strachu, lecz z świadomości łaski i możliwości wzrostu. Przebudzenie o tej porze może być znakiem, że ktoś potrzebuje Twej modlitwy. Rodzina, przyjaciel, a może ktoś nieznany. W mej posłudze budziłem się o trzeciej, by modlić się za tych, którzy później prosili mnie o pomoc. Modlitwa w tych godzinach ma szczególną moc. Jest jak rosa, czysta i odświeżająca. Możemy wtedy najskuteczniej prosić o łaski dla siebie i innych. Nie traktuj tych przebudzeń jako uciążliwości, lecz jako zaproszenie do głębszego doświadczenia, jak specjalne spotkanie, które może zmienić Twe życie. Ta godzina ma też wymiar praktyczny. Umysł jest wolny od codziennych trosk, łatwiej skupić się na tym, co ważne w życiu duchowym. Dlaczego więc budzisz się o tej porze? Wyjaśniałem przyczyny szczegółowo. Pierwszym i najważniejszym powodem jest wezwanie do modlitwy. Zauważyłem, że budzimy się wtedy, gdy ktoś potrzebuje naszego wsparcia. Może rodzina w trudnym czasie, przyjaciel w potrzebie, czy nieznajomi w życiowych próbach. Kolejny powód to twój duchowy rozwój. Czasem budzisz się, bo twe serce jest otwarte na ważne lekcje. Dawałem szczególne światło na drogę życia w tych chwilach. To czas, gdy najłatwiej usłyszeć głos serca. W zgiełku dnia trudno się wsłuchać, ale w ciszy nocy myśli stają się jasne, intuicja silniejsza. Przebudzenie może być też znakiem, by zwrócić uwagę na swe życie. Nierozwiązane sprawy, ważne decyzje. Mówiłem, że to forma duchowej ochrony. Budzimy się, gdy potrzebujemy opieki. To moment, by prosić o pomoc dla siebie i bliskich. Często wiąże się z potrzebą przebaczenia lub pojednania. Doskonały czas, by rozważyć relacje i naprawić, co trudne. To także przypomnienie o zdrowiu duchowym, o zaniedbanych praktykach, czy wezwanie do większego zaangażowania w duchową drogę. Uczyłem, że przebudzenia o trzeciej mogą być chwilą łaski, gdy otrzymujemy odpowiedzi na pytania.
W ciszy nocy, wolni od rozproszeń, łatwiej dostrzec rozwiązania. Mogą też przygotowywać nas do nadchodzących wyzwań, dając czas na duchowe przygotowanie. To moment, by pracować nad słabościami. W ciszy łatwiej spojrzeć uczciwie na życie i zdecydować o zmianach. Co robić, gdy się obudzisz? Zostawiłem konkretne wskazówki, by wykorzystać ten czas. Pierwszą radą jest zachowanie spokoju. Nie pozwól, by niepokój czy strach zawładnęły sercem. Weź głęboki oddech i przypomnij sobie, że to chwila łaski. Następnie zacznij od prostej modlitwy. Nie musi być długa, wystarczy westchnienie z serca. Jestem tutaj, słucham. Podkreślałem znaczenie ciszy. Nie sięgaj po telefon, nie zapalaj światła. Trwaj w ciszy kilka chwil. W niej usłyszysz, co ważne. Wsłuchaj się w myśli i uczucia. Często wtedy przychodzą intuicje czy przypomnienia. Jeśli czujesz natchnienie, módl się w konkretnych intencjach za rodzinę, przyjaciół, cierpiących. Nasza modlitwa ma wtedy wyjątkową moc. To dobry czas na refleksję nad życiem, decyzjami, relacjami, planami, bez pośpiechu. Skup się na wdzięczności. Zamiast martwić się o sen, dziękuj za błogosławieństwa. Zapisz myśli czy intuicje. To ważne wskazówki na później. Jeśli jesteś niespokojny, odmów różaniec, czytaj modlitwy lub trwaj w kontemplacji. Nie traktuj tego jako straty, to okazja do wzrostu i pogłębienia wiary. Zakończ z wdzięcznością i spokojem. Sen wróci naturalnie, bardziej regenerujący. Jak przekształcić te przebudzenia w transformujące doświadczenia? Pokazałem, że chwila trudu może stać się cennym darem. Pierwszym krokiem jest zmiana nastawienia. Nie widz przebudzenia jako przeszkody, lecz jako zaproszenie do spotkania. To nastawienie decyduje, jak wykorzystasz czas. W ciszy nocy łatwiej dostrzec światło w życiu. Czasem potrzebujemy jej, by zobaczyć sprawy inaczej. Stwórz rytuał modlitewny, zapal świecę, usiądź wygodnie, skup się na oddechu, otwórz serce na modlitwę. Szczerość i prostota są kluczowe. Praktykuj modlitwę wstawienniczą, za bliskich, chorych, cierpiących, jak ja to czyniłem. Pracuj nad spokojem. Im bardziej go zachowasz, tym więcej zyskasz. Zastanów się. Czy żyję zgodnie z wartościami? Co zmienić? Jakie relacje naprawić? W ciszy znajdziesz odpowiedzi. Te chwile mogą być bliskością z wiarą, jak intymna rozmowa, gdy nikt nie przeszkadza. Skup się na wdzięczności. Ona otwiera serce na łaski.
Każde przebudzenie to stopień w duchowym wzroście, prowadzi cię wyżej. Teraz, gdy znasz znaczenie tej godziny, spójrz na nią w nowym świetle. To nie zakłócenia snu, lecz okazję do przemiany. Gdy następnym razem obudzisz się o trzeciej, nie jesteś sam. Miliony doświadczają tego samego. Pokazałem, że możesz uczynić te chwile wartościowymi. Gdy otworzysz oczy, przypomnij sobie me nauki. Wykorzystaj czas na modlitwę, refleksję, wzrost. Każde przebudzenie niesie łaskę. Nie martw się. Otwórz serce na to, co przynosi. Zacznij od małych kroków. Modlitwy, ciszy, refleksji. Z czasem znajdziesz swój sposób. To ziarno, które pielęgnowane wyda wspaniałe owoce w twym duchowym życiu.